Wlekliśmy się. Oj.
Dawno, dawno temu, ale wcale nie za górami i lasami, tylko na naszym morzu i wszystkich innych, obowiązywały lokalne systemy oznakowania. Zwykle były one dość skomplikowane. Na przykład pokazany tu system polski przewidywał 6 znaków rozgałęzienia torów wodnych oraz liczne znaki specjalne, razem 35 znaków. Ponadto systemy obowiązujące w różnych krajach różniły się znacznie kolorami i znakami szczytowymi. Dla porównania znaki kardynalne systemu polskiego i radzieckiego. Dla zwiększenia bezpieczeństwa żeglugi w latach 1978-1987 wprowadzono na całym świecie jednolity system oznakowania zawierający 16 znaków, znany jako system IALA. Kierunek toru wodnego określa się od morza do portu. Wyjątki od tej zasady są dokładnie opisane na mapach i w locji. Prawą stronę toru oznakowują znaki zielone, najlepiej stożkowe lub mające znak szczytowy stożek, jak wskazuje kierunek do portu. Na znakach stosuje się światło zielone o dowolnej charakterystyce, z wyjątkiem stosowanej na znakach rozdzielenia toru. Lewą stronę toru oznakowują znaki czerwone, najlepiej walcowe lub mające znak szczytowy walec, jak wskazuje kierunek od portu. Na znakach stosuje się światło czerwone o dowolnej charakterystyce, z wyjątkiem stosowanej na znakach rozdzielenia toru.
Miejsce rozdzielenia torów jest wskazywane przez znak głównego toru zmodyfikowany znakiem toru bocznego. Gdy główny tor jest w lewo, to rozdzielenie jest oznakowane pławą zieloną stożkową lub ze stożkiem i z czerwonym pasem poziomym. Światło zielone błyskowe złożone jak liczba pasów 2 plus 1. Gdy główny tor jest w prawo, to rozdzielenie jest oznakowane pławą czerwoną walcową lub z walcem i z zielonym pasem poziomym. Analogicznie światło czerwone błyskowe złożone jak liczba pasów 2 plus 1. W niektórych rejonach dotychczasowe oznakowanie różniło się tak bardzo, że jego wymiana spowodowałaby zamieszanie i zagrożenie, jak nagła zmiana ruchu drogowego z lewostronnego na prawostronny. Te rejony to Ameryka, Japonia, Filipiny i Korea Południowa, zaznaczone na mapie na żółto. Na tych obszarach wprowadzono system B, w którym zamienione są jedynie kolory stron toru. Czerwony kolor mają pławy stożkowe lub ze stożkiem oznaczające prawą stronę toru. Zielony kolor mają pławy walcowe lub z walcem oznaczające lewą stronę toru. Odpowiednio mają też zmienione kolory znaki rozdzielenia torów. Dla zapamiętania stron toru wykorzystuje się tu zasadę 3R. Red, Right, Return, czyli czerwone po prawej, gdy wracasz. Pozostałe znaki są jednakowe w obu rejonach. Znak bezpiecznej wody wskazuje, że wokół niego woda jest żeglowna i stosowany jest jako znak osi toru lub znak podejściowy. Pława jest kulista lub ma jako znak szczytowy czerwoną kulę oraz czerwone i białe pasy pionowe. Zapamiętujemy to jako przyjemne barwy kojarzące się z potakiwaniem lub głębokością. Światło białe długo świecące, izofazowe, przerywane, blaskowe lub kodowe z literą A. Okres 10 sekund.
Znaki oznaczające niebezpieczeństwo mają znak szczytowy złożony z dwóch elementów pokazujących kierunek od niebezpieczeństwa. Znak wskazujący pojedyncze odosobnione niebezpieczeństwo, wokół którego woda jest żeglowna, ma znak szczytowy dwie czarne kule i nie określa konkretnego kierunku. Malowany jest w czarno-czerwone pasy poziome, co zapamiętujemy jako nieprzyjemne barwy kojarzące się z zaprzeczaniem lub płytkością. Światło białe, błyskowe, grupowe, dwa błyski w grupie. Tyle co kolorów lub kul w znaku. Rozleglejsze przeszkody oznakowuje się czarno-żółtymi znakami ustawianymi na głównych, czyli kardynalnych kierunkach od niebezpieczeństwa. Dwa czarne stożki tworzące znak szczytowy określają ten kierunek i wskazują umieszczenie czarnego koloru na znaku. Znak północny ma dwa stożki wierzchołkami w górę, czyli jest pomalowany na czarno-żółto. Znak szczytowy wskazuje tam, gdzie na mapie jest północ. Może też być zapamiętany jako wysoka Szwedka. Znak południowy ma dwa stożki wierzchołkami w dół, czyli jest pomalowany na żółto-czarno. Znak szczytowy wskazuje tam, gdzie na mapie jest południe. Może być też zapamiętany jako niska Czeszka. Znak zachodni ma dwa stożki wierzchołkami do siebie, czyli jest pomalowany na żółto-czarno-żółto. Znak szczytowy kojarzymy ze znikaniem, zachodzeniem słońca. Może to być także chuda francuska. Znak wschodni ma dwa stożki podstawami do siebie, czyli jest pomalowany na czarno-żółto-czarno. Znak szczytowy kojarzymy z pojawianiem się, wschodzeniem słońca. Może to być także gruba Rosjanka. Światła znaków kardynalnych są białe migające lub szybko migające w grupach kojarzących się z tarczą zegara. Znak wschodni, tam gdzie godzina trzecia, więc światło migające grupowe, trzy mignięcia w grupie, okres 10 sekund.
Lub szybko migające grupowe, 3 mignięcia w grupie, okres 5 sekund. Znak zachodni, tam gdzie godzina 9, więc światło migające grupowe, 9 mignięć w grupie, okres 15 sekund. Lub szybko migające grupowe, 9 mignięć w grupie, okres 10 sekund. Znak południowy, tam gdzie godzina 6, ale to taki stary zegar z kurantem, więc światło migające złożone, 6 mignięć w grupie, plus długi blask, okres 15 sekund. Lub szybko migające złożone, 6 mignięć w grupie, plus długi blask, okres 10 sekund. Znak północny, tam gdzie godzina 12. Ale nie, nikomu nie będzie się chciało tyle liczyć, więc światło migające lub szybko migające po prostu. Wszystkie pozostałe obiekty lub specjalne akweny, dla których kiedyś przewidywano kilkanaście znaków, są wskazywane przez znak specjalny. Żółty o dowolnym kształcie, znak szczytowy ukośny krzyż. Światło żółte o charakterystyce innej niż przewidziane w systemie IALA światła białe, zwykle stosuje się błyskowe lub błyskowe grupowe.
Pływający rutynowo marynarze często nie zauważali nowo wystawionych zwykłych pław. Wprowadzono więc specjalną pławę wrakową oznakowującą nowy wrak. Jest ona malowana w pionowe pasy żółto-niebieskie, znak szczytowy żółty krzyż. Światło zmiennobarwne przerywane, żółte i niebieskie, okres 3 sekundy. Na pławie może być ustawiona odzewowa stacja radarowa Rakon nadająca literę D. Gdy już dobrze zapamiętamy wszystkie opisane nawigacyjne, to zawsze możemy trafić na jakieś dziwolągi. Znak szczytowy Złota Korona. Znak szczytowy Kura. Albo pława żółta, ale zielona. Lub zielona, ale żółta.